Hello angels. Dzisiaj mam protipa dla tych, którzy absolutnie nienawidzą wstawać rano, bo ja jestem najbardziej po prostu nieporanną osobą i zawsze miałam tak, że jak byłam mała, to rodzice na przykład po prostu musieli mi zabierać kołdrę, żebym wstała do szkoły, więc protip, generalnie wstawanie o 6 albo o 8 boli tak samo, dosłownie, w sensie mnie na przykład, nienawidzę się budzić. I protip jest taki, że na przykład jak chcecie pójść rano na siłownię, to pójście na 6 jest lepszym rozwiązaniem, bo boli identycznie, w sensie jakby tak samo ci się nie chce i jedynym plusem jest to, że jak ustawisz sobie budzik na 5:40 i usłyszysz ten budzik i wstaniesz od razu, to naprawdę przez połowę swojego workoutu i wszystkiego jeszcze śpisz, więc amazing. Ja tego nigdy nie robiłam, żeby właśnie pojechać na 6 i zaczęłam teraz i to ma dużo sensu, więc polecam. Dzisiaj jest piąteczek, więc plan jest taki, żebym zaraz pojechała do biblioteki. Miałam pojechać na 9, ale jest za 10 dziewiąta, so no to się chyba jeszcze nie wydarzy, bo muszę zjeść śniadanie, a później idę na kawę z jedną koleżanką i potem wracam do mieszkania i przychodzi do mnie druga koleżanka, więc właśnie poszłam do Biedronki i chciałam kupić nam jakieś snaki na wieczór, takie, żebyśmy właśnie zjadły sobie coś dobrego i obejrzały. Właśnie mam ochotę poglądać Sex and the City i zaczęłam, w sensie serial, bo filmy są średnie, ale serial, jak ktoś nie oglądał, jest na HBO. 10 na 10 według mnie. Jakby ja już go obejrzałam całego, nie wiem czy ze 2 razy, no ale oglądam znowu. I no właśnie taki jest plan, żebyśmy sobie zrobiły Ladies Night i poszłam do Biedronki i byłam świeżo po ćwiczeniu i tak jakoś wszystkie słodycze jakoś mi tak źle wyglądały. Ja jestem generalnie tym człowiekiem typu czekolada i no, nie przepadam za chipsami w sumie. No ale nie, tak sobie przeglądałam, chciałam coś proteinowego, jakieś ciasteczka proteinowe czy coś, because <laughs> gym rat, right? No, ale nie znalazłam w sumie nic, co mi się podobało, więc wzięłam sobie batoniki, są takie. Ja już je chyba kiedyś jadłam. Chyba są generalnie średnie, ale dosłownie nie miałam pojęcia, co kupić, bo wszystko wyglądało średnio. Więc wzięłam to, wzięłam kinderki, bo no kinderki to jest jednak dobra słodycz, w sensie smaczna słodycz. I wzięłam nam pesto pomidorowe, ponieważ ostatnio jak przychodzili do mnie znajomi, w sensie koleżanki najczęściej, no to wieczorem właśnie zawsze im robiłam makaron z pesto, no bo no to jest to, co się ma w kuchni, prawda? Więc stwierdziłam, że dzisiaj będzie urozmaicenie i będzie czerwone pesto, bo przez cały czas robiłam zielone.
No. Jeszcze kupiłam sobie pudding i monsterki, bo była promocja w Biedronce. A człowiek potrzebuje czasami trochę kofeiny, szczególnie jak nie jest porannym człowiekiem. OOTD! Spodnie białe, bluzka biała, bluzka mamy, spodnie akurat moje. I mam jeszcze Birkenstocki, póki jestem w mieszkaniu, to sobie chodzę w klapeczkach. Chyba się nie muszę tłumaczyć, co to za śniadanie. Wsadziłam jajka do tortilli, żeby się łatwiej jadło, ale przynajmniej tortillę zmieniłam, już jest zwykła. To jeszcze pakuję sobie na wynos do biblioteki właśnie. Tu są ogórki, tofu pokrojone i to będę sobie maczać z tym humusem. On jest niedobry według mnie, nie kupujcie go, ale muszę go zjeść, żeby nie wyrzucić. I jeszcze riso zero, które jest przepyszne. W ogóle pierwszy raz niedawno jadłam riso i jest bardzo dobre. Przymierzę sobie staniki na siłownię, bo nie mam. Vlog się trochę urwał wczoraj, ponieważ z Marią wylądowałyśmy na Polach Mokotowskich wczoraj i zjadłyśmy sobie kanapki i potem wróciłyśmy do mnie do mieszkania i było śmiesznie i oglądałyśmy Too Hot to Handle. Zjadłyśmy makaron z pesto i wiele innych rzeczy zjadłyśmy. Po czym poszłam spać i obudziłam się dzisiaj. Dobra, a więc ubrałam się, mam pogniecioną koszulę, ale nie posiadam nawet czegoś takiego jak żelazko, więc nie próbujemy. I idziemy do biblioteki. Jest godzina chyba 10:30 i biblioteka dzisiaj na SGHD jest do 18:00, więc posiedzę tam do 18:00, a później mamy party, bo mam imprezę urodzinową znajomej, więc jeszcze zajdziemy do Rossmanna, muszę coś tam dokupić. I tak, fajny dzień się zapowiada.
OOTD! To, co miałam wczoraj, czyli spodnie, koszula. Biorę jeszcze marynarkę, bo jest zimno dzisiaj, w sensie 12 stopni. Na nasze ostatnie 17 stopni warszawskie to już jest zimno, więc ubieram to i trench. I jeszcze założę jakiś szalik gruby and let's go. Jest dzisiaj deszczowo. Zaraz sprawdzę, czy ja mam w ogóle coś takiego jak parasolkę. A więc nastąpiła zmiana planów, bo byłam na śniadaniu w Charlotte z moimi siostrami dwoma, bo akurat były w Warszawie obie, więc poszłyśmy razem się spotkać i zjeść coś dobrego, więc mój sugar level jest very high, ale no, mam jeszcze 2 godziny do wyjścia takiego, żeby się nie spóźnić i jakby pojechać na imprezę, więc spróbuję coś jeszcze tutaj teraz poczytać. Zmieniłam sobie outfitik, w sensie koszulę zostawiłam i założyłam wygodne spodnie, więc jest mi już ok i sobie poczytam coś jeszcze może i tak. Będziecie mnie pilnować, żebym się uczyła. Zrobiłam wymianę z moją siostrą, bo miałam granatową czapę i mi dała swoją beżową. To się nazywa shopping bez shoppingu. Wróciłam chwilę przed drugą. Nie mam okularów, więc nie widzę tego, co nagrywam w ogóle.
Wyglądam jak Voldemort. Wyglądam jak Voldemort? Spakowałam sobie lunch do biblioteki i się zbieram, chociaż strasznie mi się nie chce i <laughs> katek. Pocieszam się tym, że mogłam wczoraj pić czerwone wino, nie białe i byłoby jeszcze gorzej.